Powstała przed dziewięcioma laty grupa dobroczynna Anieli w Bieli cieszy się w pełni zasłużoną renomą. Liczba i efekty kolejnych akcji i zbiórek przysparzają jej członkom sympatii i uznania w lokalnym i nie tylko lokalnym środowisku. Jej kontynuację i rozwinięcie stanowi od niedawna Fundacja Dar Nadziei, która właśnie dorobiła się własnej siedziby, zlokalizowanej w budynku dworca autobusowego w Grabowie nad Prosną. Jej oficjalne otwarcie nastąpiło w sobotę dwudziestego czwartego lutego.
Fundacja Dar Nadziei została założona w ubiegłym roku, w dwa tysiące dwudziestym trzecim i na początek oczywiście poszuku-, poszuku-, poszukiwaliśmy jakiegoś miejsca, w którym będziemy mogli na stałe być i przyjmować osoby potrzebujące, rozmawiać z nimi, spotykać się i mamy właśnie dzisiaj ten piękny, ważny dla nas dzień. Ja żartuję w taki sposób, że z mojego biurka skromnego w moim mieszkaniu, gdzie organizowałam wszystkie akcje przez ostatnie dziewięć lat, przenieśliśmy się do maleńkiego, kameralnego biura, ale biura, w którym jest dużo miejsca dla osób, które chcą pomagać. Będziemy tutaj prowadzić spotkania naszego wolontariatu, do którego ciągle dołączają nowe osoby, które chcą w sposób systemowy i stały pomagać, nie tylko jednorazowo, ale tutaj także będziemy spotykać się z naszymi darczyńcami, którzy chcą przekazywać darowizny na konkretne dziecko albo wspierać wasze, właśnie nasze działania fundacyjne.
Była to znakomita okazja do świętowania i podsumowania dotychczasowej działalności.
Przez dziewięć lat działaliśmy jako grupa dobroczynna, na początek na rzecz leczenia i rehabilitacji mojego syna, a później, kiedy już udało się nam, że tak powiem, wyrehabilitować i osiągnąć pełny sukces, jeżeli chodzi o leczenie, skierowaliśmy swoją pomoc w stronę innych dzieci z naszego powiatu. No i kontynuowaliśmy ją przez dziewięć lat cały czas, aż do dnia dzisiejszego, kiedy chcemy też objąć opieką dzieci, które są spoza naszego powiatu i działać w sposób bardziej sformalizowany w formie właśnie Fundacji Dar Nadziei.
Do tej pory grupa Anieli w Bieli objęła swoją pomocą około czterdzieści dzieci. To przede wszystkim zasługa rosnącego grona darczyńców.
Dzisiaj mogę z pełnym przekonaniem powiedzieć, że darczyńcy są naszymi aniołami, aniołami naszych dzieci, opiekują się nimi w sposób szczególny. Nasze dzieci, kiedy jeżdżą gdziekolwiek na turnusy, podczas rozmów, kiedy rodzice rozmawiają między sobą, wszyscy są zaskoczeni, że w powiecie ostrzeszowskim jest tak duża pomoc dla dzieci. I teraz powiem może kwotę, która nas wszystkich zaskoczyła. W ciągu czteroletnich akcji charytatywnych na rzecz naszych dzieci zostało przekazane przez darczyńców ponad sześćset tysięcy. Dochodzimy za chwileczkę do siedmiuset tysięcy.
Cechą charakterystyczną Aniołów Bieli jest silna wspólnota i rodzinna atmosfera. Bardzo często rodzice podopiecznych stają się wolontariuszami działającymi na rzecz innych dzieci.
Byliśmy u naszej pani neurologopedy, która prowadzi terapię z Wiktorią. No i ona nam właśnie powiedziała o Anieli w Bieli. No i zadzwoniłam do Kasi Bednarz. No i spotkaliśmy się, porozmawialiśmy. Później y, poszłam do Fundacji Pomagaj. No i od Fundacji Pomagaj zaczęło się też w Anieli w Bieli.
Później były też ja- na jarmarkach byliśmy razem. Także no tak działamy razem, wspólnie. Wiktoria jest po operacjach dwóch czaszki, także no pomoc jest bardzo przydatna. Tym bardziej neurologo, y, neu-, y, pomoc neurologopedy, bo tutaj mieliśmy problem z, właśnie z mową. Y, No ale jesteśmy na dobrej drodze. Jest bardzo duża poprawa, no ale też dzięki pomocy Anieli w Bieli tutaj finansowo no to jest dużo, dużo, bardzo dużo, nie? Dla Wiktorii.
Moja współpraca z Anieli Bieli trwa od roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego, kiedy u-, otrzymałam ja jako mama, mama dziecka niepełnosprawnego, pomoc i momentalnie w zasadzie podjęłam taką decyzję, że chcę działać w tej grupie i że będę wolontariuszem w tej grupie, co myślę, że fajnie mi i pozostałym mamom wychodzi, bo y, trzeba przyznać, że rzeczywiście, y, wiele mam z naszej grupy jest również wolontariuszkami.
Wspieramy się, spotykamy się, wymieniamy doświadczeniami, więc no myślę, że ta grupa no, jest nam bardzo dużo potrzebna i fajnie działa.
Wspieramy siebie nawzajem, ale wspieramy też nowe mamy i zachęcamy nowe mamy, żeby do nas dołączały, bo to nie jest, to nie jest tylko pomoc finansowa, ale jest to także pomoc, ym, na tle takim, y, psychologicznym, czy po prostu taka zwyczajna rozmowa mamy z drugą mamą, która ma te same problemy. Także, y, jest to dla nas bardzo ważne.
Anieli w Bieli kojarzeni są z szeregiem różnorodnych inicjatyw. Od czterech już lat we współpracy z Fundacją Nos Duo wydają wyjątkowy kalendarz, z którego dochód przeznaczany jest oczywiście na cele charytatywne. Każdy kolejny rok przynosi większą kwotę.
Tym razem, jak można oglądać na kartach kalendarza, bohaterami byli nasi mieszkańcy, czyli dzieciaczki, którym pomagamy, oraz gwiazdy z pierwszych stron gazet. I to rzeczywiście, wydaje mi się, bardzo wspomogło sprzedaż oraz dystrybucję tego kalendarza. No jesteśmy ogromnie zaskoczone, ogromnie nam miło, ogromnie się cieszymy, bo mogę już chyba powiedzieć, jaką kwotę w tym roku udało nam się uzyskać. To jest sześćdziesiąt dwa tysiące złotych. No, nie zamierzamy, nie zamierzamy zwalniać, więc mam nadzieję, że co roku ta kwota będzie rosła i to jest naszym marzeniem.
Wybiegając w przyszłość, już dziś zachęcamy do zainteresowania się wydarzeniem, które odbędzie się za kilka miesięcy.
Po raz kolejny organizujemy turniej charytatywny wraz z klubem piłki nożnej Pelikan. Ten turniej odbędzie się trzydziestego czerwca i tak jak zawsze spodziewamy się bardzo wielu atrakcji, no i przede wszystkim bardzo wielu ludzi dobrej woli, którzy przyjdą i wesprą nasze działanie. Dotychczas było zawsze praktykowane w ten sposób, że mieliśmy jedno dziecko, na które były przekazywane wszystkie środki, które pozyskiwaliśmy podczas turnieju i akcji, które miały miejsce podczas tego turnieju.
Wszystkich ludzi dobrych woli, którzy chcieliby zaangażować się w te i inne inicjatywy, z jakimi wychodzą Anieli w Bieli oraz Fundacja Dar Nadziei, zapraszamy do odwiedzenia ich nowej siedziby. Godziny otwarcia i inne dane kontaktowe już wkrótce pojawić się mają w mediach społecznościowych.